Tłumaczę Wam na polski włoskie brainroty. Zaczynamy. Jest to żarłacz biegacz. Jeden z moich ulubionych. Słonisko kaktusisko. Nie przepadam, szczerze mówiąc. A niech to gęś bombę kopnie. Wspaniałe, wspaniałe. Trulimero trulicina to jest troszkę ze śląskiego, bo brzmi to mniej więcej kici kici rybo, co w Bałtyku pływo. A, sześć. <laughs> Boberek, co kokosowy ma kuferek. Ósemeczka. Boberek, nie, bandyta Boberek i jego rewolwerek. Tak to brzmiało. Bardzo dobry. Frulli fralla jest to kawusia mózgotrzepusia. Siódemeczka. Pawian, banan. Cztery. Mhm. Tung, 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 tung. Patyk. <laughs> Aligator detonator. <laughs> Boże, co ja robię?